Cześć, ja jestem cydi i witam was w The Binding of Isaac: The Devil's Harvest. Całkiem fajne to menu. Zagramy sobie nową grę. Ostatnio graliśmy, z tego co pamiętam, Lazarusem, więc przyszła pora na Edena, chociaż no zagrałbym jakąś ciekawą postacią. No niby wiem, że gramy każdą postacią po kolei, ale Eden bym sobie odpuścił. No zobaczmy, może jakąś ciekawą postać tutaj uda się znaleźć. Zobaczmy. Zobaczmy. Zaczynamy na koniu. Mamy głębokie kieszenie, mamy Pokigo, mamy to coś? Co ja tu wrzuciłem? Cokolwiek wrzuciłem? Mogę tej maszynki używać, ale nie mam kasy, więc chyba nic się nie dzieje, jak tutaj podchodzę. No i też warto zauważyć, że jesteśmy w lesie. Nie mam pojęcia, do czego ta maszyna służy. Nigdy się z czymś takim nie spotkałem. Nikogo tu nie ma, czy te cienie zaraz mnie zaczną atakować? Coś mnie zacznie atakować. Co tu było? Tutaj też coś będzie? Co mnie zaatakowało? Halo? Zgarnij sobie tą kasę. Możemy się przerzucić, przenieść do w sumie secretu. O, w ogóle tam, no tak, kasa za bombę. Ale zanim to zobaczę, czy mogę tu na przykład kasę wrzucić. I co mi to wyrzuci? Jakieś rzeczy? Znaczy, rozumiem, nie wiem, napoje? Jest automat z napojami, coś takiego? No wrzucam kasę, nie dzieje się nic, więc tak troszeczkę zostałem okradziony. Ciekawe. Co to za muchy? Myślę... Jakoś tak się zaciąłem. Co wyszło całkiem nieźle, bo zabiłem prawie wszystkich... Zabiłem wszystkich przeciwników. Bo tego gościa zabijać nie muszę, bo to jest mój przyjaciel z Pokigo. Rozwal tą maskę. Niestety mój przyjaciel już się z nami pożegnał. No jest nowe piętro, ale raczej jest to efekt głównie wizualny. Znaczy może pomieszczenia są co prawda nowe, ale przeciwnicy jak na razie bardzo zwyczajni. Więc to jest luz. Najpierw bym poszedł, może właśnie się cofnął. Póki mam te bomby. Mogę tutaj dwie użyć. Może akurat magiczny grzybek się trafi. Może się trafi coś innego. A zabrało mi to monetę. Aha. To super. A mamy Kidney Stone naładowane. To jest fajne. No i wrócę się teraz tutaj, żeby jakiś napój sobie wziąć po prostu, halo. Ile można? Okej, dostajemy Super Milk. All stats way up? What?
Wszystkie statystyki do góry? Dlaczego? Znaczy, no fajnie, tylko że wydaje się to całkiem mocne. Wygląda to jak soy milk. Pewnie działa to tak, że możemy na przykład dostać tam soy milka, który jest raczej słaby. No i możemy też dostać coś takiego, co daje nam bardzo duże statystyki dobre. Więc spoko, jestem zadowolony z tego, jak to na początek wygląda. A może jest to na przykład taki losowy napój i nigdy nie wiemy, co się stanie, jest to zawsze takie ryzyko, no nie wiem. Na pewno teraz chyba mieliśmy szczęście, no chyba że ma to jakieś oczywiście swoje efekty uboczne. Mamy teraz za duży shot speed, bo strasznie ciężko jest po prostu celować. Przydałby się konik naładowany do tego. Czemu nie strzeliłeś? Aha, bo Kidney Stone się ładuje. Więc wykorzystajmy to jak najlepiej. Bardzo lubię Kidney Stone. Bo normalnie cały czas, no gra się normalnie, ale czasem po prostu odpalamy sobie niesamowicie duże tearsy, które zamordują wszystko, co znajdą przed sobą. No zobaczmy Q. Oczywiście tracimy przez to Kidney Stone na ładowanie. Do sklepu raczej nie będę zaglądał, jeśli oczywiście jest to sklep, a tego w sumie nie wiadomo. Bomba, która zabiera nam bomby? Tak się domyślam, więc zanim jej użyję, to zostawię sobie coś takiego.
Of fortune.
I teraz to podniosę? Nie zrobiło to nic. Nie chcę. Curse of the Maze mnie chyba tam troszeczkę zniszczyło. Dobra, Kidney Stone odpalaj. Troszeczkę oberwałem, ale no chciałem to jak najlepiej wykorzystać. Mam właśnie kuca naładowanego, ale nie ma takiej potrzeby, żeby go używać. Mam drugiego kuca. A no zostanę oczywiście z White Pony, bo efekt pod spację jest dużo lepszy moim zdaniem. Proszę mną tak nie rzucać, klątwo. Więc cofam się tu i co się stanie, jeśli podniosę tą bombę? Nie widzę, żeby działo się nic. Co się stanie, jeśli podniosę monetę? Stracę monetę, więc... Czy są to po prostu takie złe przedmioty, które nie mają nic dobrego po tym, jak podniesiemy je? Tak mi się wydaje, chociaż... No wydaje mi się, że też nie pasowałoby coś takiego, no ale spoko. Nest 2. A nasze łzy się tak zmieniały cały czas po wejściu do tego pokoju z jakiegoś powodu. Nie wiem, o co z tym chodziło. Camo Undies to przedmiot, którego prawie nigdy nie używam. A jest chyba dobry nawet. Czy to są nowe baterie, czy to są inne baterie? Ej, ta muza troszeczkę jak z Hotline Miami brzmi.
Ciekawe. Więc cofnijmy się po tą baterię. Oczywiście drugie piętro, więc deal z diabłem, takie rzeczy. Gluttony. Nie masz szans. No, jeśli dobrze rozumiem, to mam nie podnosić tej monety, bo stanie się coś złego, a mianowicie no stracę monetę, więc na razie będę starał się tego unikać. Jeszcze kilka razy postaram się może to przetestować, ale nie będę każdej podnosił. Chociaż no pewnie ma to jakieś swoje plusy, których po prostu jeszcze nie znam. Na pewno wiem, że tak duży shot speed jest trochę niepotrzebny nawet. Do arcade'a, no może akurat arcade jest jakiś nowy. I arcade jest jakiś nowy, zdecydowanie. What? Okej. Ominąłem właśnie 3 piętra. To takie sobie trochę jest. Więc RIP. Aha, ale dostaję 4 przedmioty. To może jednak nie RIP. Pentagram. Health Up. Horseshoe Theory? Screw. Spacja. Przeciwnicy są... Nie wiem, niektórzy po naszej stronie, niektórzy nie. O co chodzi? Co się stało? Nie mogę latać? Ale zaraz będę mógł latać. Podoba mi się to. Więc z tego co rozumiem, po prostu piętra mają teraz swoje różne alternatywy, więc cały czas możemy zacząć na basemencie, na celarze, na burning basemencie, ale teraz też możemy zacząć na neście i na foreście. Czy jakkolwiek to pierwsze piętro się nazywało. Bierz bombkę złotą. A czy było to coś takiego, gdzie można tego użyć? Nie wiem, ale właśnie. Mogę spróbować poużywać Camo Undies, bo teraz jak wejdę do pokoju, to mogę chodzić, mogę nic nie robić i przeciwnicy nie wiedzą, gdzie jestem. I to jest naprawdę niezłe. Tylko że zmusza do robienia czegoś, co zwykle się nie robi, czyli nie strzelać cały czas, gdy się gra w tą grę. Kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Nie wiem, co robisz, ale nie chcę się też przekonywać, co robisz. Z czymś... A, takie coś robisz! Mój deal, mój deal. Okradłeś mnie. Jakim prawem taki duży laser mu dali? Aha. No spoko. Zajrzyj tu. Trójka. Co w zamian za to? Chariot może być. Teraz w sumie jak znajdziemy jakieś odwrócone sterowanie. Nice!
W sumie odwrócone sterowanie jest fajne. Całkiem. Tylko problem będzie w momencie, gdy się z powrotem odwróci. Ci. Ej, fajne to jest. Bardzo to jest fajne. Nie umiem grać z odwróconym sterowaniem, gdy gram po raz pierwszy. Z odwróconym sterowaniem w tą grę. Ile to trwa? Czy to jest na zawsze? To był taki grzybek zatruty. Taki ten... Muchomor trochę. Dobra, już działa normalnie sterowanie. To gramy dalej. Zawalczmy z bossem. Nie da on nam raczej... To już... No tak, przecież tak daleko się przenieśliśmy. Czemu to tak się dzieje? What? Okej. Bier to. Oczywiście, mamy dwa nowe przedmioty. Nic tu oczywistego nie ma w tym. Więc... Birth Pact. Chyba spoko. Little Delirium jest ok. Dark Princess Crown jest beznadziejne. Cricket's Paw Convert to Damage. To jest przedmiot, który był chyba w Remix modzie do pierwszego Isaaca. Może był też w Anti-Birthie? Nie wiem. No zamienia nam życie na obrażenia. Więc tego na razie nie będę może używać. Mega Satan's Horn. What? Nie, myślałem, że... Tak się świecimy na czerwono, mamy ten wielki róg, to myślałem, że strzelimy jakimś mega bladem czy czymś takim. Ale nie, nie stało się tak. No ja zostanę z tym lataniem. Zamiana życia na obrażenia jest spoko. Ale ja jednak z tym bym został. No nie, też nie ma raczej większych szans, żebym miał duże szanse w tamtym pokoju. Żeby boss rush zrobić z taką ilością życia, więc po prostu idziemy dalej, pomijając połowę gry. Jesteśmy w mózgu. Nieźle. Czy to nie jest za dużo? Czy wszyscy przeciwnicy mają teraz takie brimstone'y? Ten klucz jak podniosę, to stracę, prawda? Nawet nie będę czy wszyscy macie naprawdę takie brimstone'y duże? Czy to jest uczciwe? Wydaje mi się to trochę przesadzone. Bardzo przesadzone. I co robi ten wielki róg? Bo mamy wielki róg. Jeśli podejdę do kogoś, to go zaatakuję tym rogiem? Nie chcę sprawdzać. Ale zwiedzamy to szaleństwo dalej. A mamy Little... Aha, Little Gerdiego. Czy tam Monstra, ministra. Widziałem pasek naładowania, więc pomyślałem, że jest to Little Brimstone, a nie był to Little Brimstone, a szkoda. Dobra, czekam na ciebie. Co ten róg robi? Inkubus? Dobra, rozwalony. Tu. Będziesz tak chodzić za mną.
W końcu. Dobra, jest bomba zwyczajna, którą jestem w stanie podnieść. Na kolcach to ja nie mam zamiaru chodzić. Czy tu czeka mnie śmierć? Mam nadzieję, że nie. Kidney Stone rozwaliło tutaj wszystkich. No poza jednym przeciwnikiem. Nie skacz tak bardzo. Może głupie jest od razu podnosić tego. Fuck! A to tylko wizualnie widać inne. A tak to działa tak samo. To spoko w sumie. To w sumie nie jest takie złe, jeśli to jest tylko efekt wizualny, który ma mnie przyprawić o zawał. Dobra, jesteśmy już koło bossa. Mamy podwójną nieśmiertelność naładowaną, więc powinno być spoko. Blastocyst. Nocze. Było nawet mocne. Starczy? No, trwało to jeszcze nawet całkiem długo. Ale nie chciałem przesadzić. Mamy szansę pokonać go i nie stracić tego Eternal Hearta. Nie widzę raczej sensu, żeby zwiedzać jeszcze to piętro. Maggie z Dolly, Mr. Dolly jest świetny. Podwójne czarne serce, wow. To jest fajne. No, chyba uciekam z tego mózgu. Wyszło świetnie na tym piętrze. Ciekawe, o co chodzi z tym tunelem właśnie marianowym. Czy zawsze przenosi on nas o jedno piętro? Znaczy o 4 piętra, czy 3, czy ile teraz nas przeniósł? Czy jest to losowe? To mnie bardzo ciekawi. No, wyszło fajnie, myślę. Bo skróciło nam grę, wiadomo, dostaliśmy przez to mniej przedmiotów. Ale nie to, że nie dostaliśmy w ogóle przedmiotów, a jednak troszeczkę... No mieliśmy dzięki temu, że pojawiły nam się po prostu tam. Zobaczmy Tinted Rocka. Ciekawe, czy są jakieś teraz nowe Tinted Rocki na przykład w tym modzie. Pewno są. Biała bomba? Nie mam pojęcia, co robi. Zaraz zostawię gdzieś jedną może bombę, żeby się przekonać. Mimo wszystko nie będę do Curse Roomu zaglądał, bo cały czas nie jesteśmy w jakiejś niesamowicie dobrej sytuacji. Bad Gas nie pomogło. Nie przeszkodziło. No dzięki Mr. Dolly nasze tearsy wskoczyły dwukrotnie, urosły. Więc... No jest nieźle, mamy 18,69 obrażeń. To jest mimo wszystko bardzo, bardzo dużo w połączeniu z 6 tearsów, więc jesteśmy całkiem mocni. Tylko dopóki no miałem tego życia tak bardzo mało, no to wtedy nie było zbyt przyjemnie. Teraz możemy sobie na luzie oczywiście grać. Trzymaj. Zniszczony.
Dziwna ta muzyka. Wezmę sobie second handa. Niech będzie. Podwójne soul hearty, też miła rzecz. Muzyka na bombach mi się podoba, ale w sumie jest spoko. Taka dziwna troszeczkę. Biała bomba, co robi? Daj mi 3 bomby. Czy tylko daje 3 bomby, czy też robi coś innego? Domyślam się, że tylko. Trzymaj pięknie. No za to uwielbiam ten przedmiot, bo to nie są losowe ataki, te pioruny z nieba, a one właśnie są zawsze nakierowywane na wrogów i bardzo dobrze to zawsze działa. Myślę, że to powinna być dobra droga do bossa. Kidney Stone naładowane. A jednak no nie jest dobra droga do bossa. Mamy z Poki Go dobrego kolegę. Bardzo dobrego kolegę. Chociaż domyślam się, że u niego też jest to efekt tylko i wyłącznie wizualny. Ale no jaki to jest efekt wizualny? Fajny. Mogę spróbować. Zabrało nam to po prostu jedną bombę, więc... Graczu, uważaj na te złe bomby i niebieskie przedmioty, ich nie podnoś, o to chodzi? No o coś takiego chyba. Dobra, czy to ma większy zasięg niż normalnie? Myślę, że chyba nie. Ale... O, to jest na przykład dobry pokój, żeby może się o tym przekonać. No nie, strzela to jak najbardziej po prostu przed nim, ale wszystkie brimstone'y po prostu mają teraz taki wygląd. Czy to dobrze? No skoro hitboxy zostają takie same, no to nie wiem. Można teraz czasem się dziwić, czemu coś wygląda, jakby trafiało, a nie trafia. Ale też wygląda to czasami genialnie, jak na cztery strony tak strzela ktoś. I jest spoko, gdy ten ktoś jest po naszej stronie, a nie jest naszym wrogiem. What? Nie wiem, co tam się stało. Wiem, że to, co tu się dzieje, to mnie bardzo dezorientuje przez te, że cały ekran jest czerwony przez moje lasery. Może mam jakiś przedmiot, który sprawia, że lasery są duże? A nie działa tak zawsze? Chodźmy. Tu, tu, tu. No tu chciałem powiedzieć, nie zadziałało to dobrze. Zadziałało to niesamowicie dobrze, dzięki przyjacielu. Czy ja cię zabiłem właśnie? Nie? To dobrze. Dobra, bierz Dark Bama i chyba tyle. No mogę spróbować ten klucz podnieść, no po prostu tracimy jeden klucz, cały czas eksperymentuję z tym. Ale chyba jednak nie ma tu żadnych plusów. Tak mi się wydaje. Katedra. Nie, nie, nie. Oj, ty kolego będziesz niszczyć wszystko, ja nawet strzelać nie muszę, ty wchodzisz i mordujesz. Nie wiem, czy normalnie Pokigo miało możliwość zrobić sobie takiego pomagacza. Na pewno nie takiego, który strzela ogromnymi brimstone'ami, ale wiadomo o co cho.
Jest niezły. Tak powiem. Bardzo niezły, więc teraz będę starał się po prostu go ochraniać, chodzić za nim. A zamiast samemu strzelać we wrogów. Bo jak on strzeli, no to zabije. Kim ty jesteś? Nie strzeli w mojego kolegę. On strzelał takimi promieniami światła po prostu. Nie. Jak mogłeś to zrobić? Zabiłeś mojego przyjaciela. Nie potrzebuję cię, epicki nietoperzu. Wolałem poprzedniego kolegę. Wow. Nie wiem, czemu te portale wybuchły, zanim strzeliłem, ale tak się stało. Czy to jest dobry moment na użycie spacji? Myślę, że nie jest to zły moment na użycie spacji. Było to złe użycie spacji, bo niewiele zrobiło. Przeleciałem przez ten portal, a portal przeżył. I cały czas nie jestem ogromnym fanem Little Delirium. Znaczy, fajnie wygląda i daje radę, wiadomo. Ale przez to, jak cały czas się zmienia, no to ciężko się przyzwyczaić do tego, co tam się dzieje. Co tu się dzieje? To moje pytanie. Aha, pojawiają się czasami takie niewidzialne muszki? Bombowe muszki? Różne muszki. Z tego ruszać nie będę. Ale mogę to zrobić jakoś bezpiecznie? Nie za bardzo. Niefajny pokój przez te kolce wszędzie. Rozwal tego. Teraz będzie nieco łatwiej strzelać, gdy jest więcej miejsca. Chociaż, no dobra. A tak chciałem sobie troszeczkę może oszczędzić Kidney Stone na jakiś kolejny pokój. Ale za późno. Mogę zobaczyć jakiś sekret gdzieś. Dzięki temu sobie tu wejdziemy. Confuddled. I The Game. Co robi The Game? Nie mam pojęcia. Na górę czy na dół? Chodźmy na to miejsce, skoro już tu blisko tak jestem. No te nowe robaczki z zakrytymi oczami są całkiem nieprzyjemne przez to, że po prostu strzelają wielkim laserem w naszą stronę. Hajsik. <laughs> Niechcący przez te drzwi przeszedłem. Myślałem, że tutaj kuca użyję, ale no, jest trzech bardzo słabych przeciwników, no to nie ma powodu. Tu nawet bardziej się opłaca przez to, że jest to pokój co prawda łatwy, ale też łatwo w nim oberwać przez to, ilu tych przeciwników tam było. O, znowu wróciłeś. Co prawda nie jesteś moim ulubionym przyjacielem, ale jesteś też spoko. Więc proszę rozwalić Isaaca tutaj.
To było dobre. Szkoda, że tak szybko się skończyło. Podobnie jak w tym poprzednim modzie też jest Isaac zremiksowany w taki sposób. Ale to zdecydowanie brzmi lepiej. Mamy Huge Growth, bardzo fajna karta, która zostanie użyta oczywiście na Isaacu prawdopodobnie, a nawet Blue Baby. Ultimate Bean. Co 4 pokoje. No ogólnie bieda straszna w tym pokoju. No Smartfly, Anti-Gravity, White Pony, znaczy Dance Cap. Same słabe rzeczy, nawet nie powinienem podnosić, był Anti-Gravity, ale podniosłem, bo nikt mi nie zabroni. Mamy teraz większe tearsy, więc to jest nawet w porządku. Możemy ścieżkę tutaj układać dla... Nie, nie zabijcie go! Halo, spokojnie. Ochronię cię, kolego, ochronię cię! Nie ochroniłem go, a zawiodłem mojego przyjaciela. Poki Go jest fajne. Poki Go to naprawdę fajny przedmiot, dzięki temu, że niektórzy koledzy, jakich możemy dostać, są naprawdę genialni. A Anti-Gravity jak zwykle się, ale chciałem podnieść, może akurat byłoby spoko. Temperance, donate more blood. Czy jak oddajemy gdzieś znaczy życie, to coś dostajemy pewnie. Tak bym się domyślał. No teraz nie za bardzo mamy jak to przetestować, bo raczej żadnych Blood Donation Machine tutaj nie będzie. Nie porobię dotacji. Infestation z 18 obrażeń jest K. O! Ciebie nie znam, czy to nowy boss jakiś? Czemu zniknął? Jest niewidzialny? Czy po prostu go zabiłem? Chyba po prostu go zabiłem. To jest spoko. Kusi mnie nawet, żeby to Dance Cap po prostu podnieść, ale wiem, że byłoby to głupie. Nie zmienia to faktu, że mnie to faktycznie kusi trochę. To Anti-Gravity i Kidney Stone są tak beznadziejne combo. Znaczy jasne, gdy wszystkim strzelę, no to robi dużo, ale no. Grandpa's Whiskey, you feel drunk. Będziemy teraz jakoś... No właśnie, chodzić źle? Nie no. Po prostu obrażenia nam wzrosły. Więc spoko. Lil Chest. Witam ciebie. Może byś się przedstawił, bo pierwszy raz chyba się widzimy. Nie? No taki monstro, tylko 200 lat starszy. Child Leash jest... Nie jest spoko. Oczywiście no koledzy są bliżej nas. Monety po prostu same. No takie se. No i mamy bossa. Po prostu czekam, aż użyję Huge Growth, bo będę po prostu wielki na całą planszę. No i obrażenia też nie będą małe wtedy. Jak to wygląda? 41 Ej, ja kuca użyłem. Dzięki za oglądanie. To był pierwszy odcinek z nowego moda. Jest interesująco. Cześć.